Polska Akademia Krav Maga, cześć. Dzisiejsze właściwie nocne talk show z Piotrem Rutkowskim, szefem Wielkopolskiego Oddziału PSL Team.
Witam.
Powinniśmy zacząć tę rozmowę od gratulacji. Piotr przywiózł teraz Mistrzostw Polski No-Gi w Luboniu złoto w brązowych pasach w wadze plus 70, jakby 97. Widzicie, <laughs> nie 70. Powiedz nam troszeczkę o tych swoich tam występach, walkach. Wiem, że nie było twojego Nemezis obecnego przez to.
No dokładnie, nie było tutaj Kamila Umińskiego, a można powiedzieć, że był, ale zajął się tylko sędziowaniem, nie wystąpił na tych zawodach, czym ułatwił mi tu na pewno wygranie mistrza Polski, no ale też nie ukrywam, że znajomy tutaj z Ankosu, z którym spotkałem się w pierwszej walce, też ułatwił mi zadanie, bo wyeliminował jednego też z, uważam, z groźniejszych przeciwników, Maciejewskiego i tutaj no, praktycznie w tej pierwszej walce z wcześniej wspomnianym tu chłopakiem z Ankosu, no, miałem swoją taktykę, po prostu wciągnąć w gardę i przetrzymać walkę. Wiedziałem, że jeżeli będę atakował, to on będzie pasywny i tylko wystarczyło tą małą przeważkę dowieść do końca i takim delikatnym, no, nic nie robieniem, można by powiedzieć, wygrać pierwszą walkę. No, w drugiej walce trafiłem na zawodnika, który chyba z Zenit, Lepianka bodajże nazwisko. Zaskoczył mnie troszeczkę, bo raz atakował Kimurę na lewą rękę, później na prawą. No, skupił się na dźwigniach, troszeczkę napunktowałem na początku i później już mogłem sobie odpoczywać właściwie za plecami, jak już byłem wpięty, właściwie ściemniałem, a nie walczyłem. No i tak się jakoś udało. Nie, no mówię, nie było to jeszcze jakoś pięknie zwyciężone, ale no ja tak walczę, no nie mam jakichś pięknych walk. Jestem z kategorii wyższej i po prostu no, bardziej walczę, żeby dowieść te siły do końca, do ostatniej walki ewentualnie, żeby mieć też siłę, żeby wejść na to podium.
To twoje złoto nie było jedynym, które przywieźliście z tych mistrzostw. Paru twoich wychowanków również zdobyło krążki, które zrobiły na tobie największe wrażenie, może któryś cię zaskoczył.
To znaczy, tak, zdobyliśmy łącznie 5 medali, ale Jeżeli miałbym kogoś wyróżnić, to na pewno z białych pasów Oskara Wasilewskiego, który toczył najwięcej walk i bodajże w piątej dopiero poległ, zdobywając brąz. No, należała mu się ta blaszka, bo no, pracował na to bardzo ciężko i no mówię, sama liczba walk już świadczy o tym, że to nie jest jakoś tak przypadkiem, tylko po prostu ciężka praca i dążenie do celu. No też trudno wymieniać jednego zawodnika. Bardzo dobrze zawalczył też Chris, czyli Krzysztof Michalak w purpurowych pasach, zdobywając srebro. Uległ tylko w finale przeciwnikowi. No, widać było, że się już troszeczkę przygotował pod niego i nie pozwolił po prostu rozwinąć Chrisowi swojej gry i przez to też no, uległ w tym finale, zdobywając te srebro. No a jeżeli chodzi o tam resztę, no to po prostu mieli troszeczkę mniej walk, ale też się fajnie pokazali, więc myślę, że tutaj wszystkim się należy gromkie brawa i gratulacje.
Berserkerzy zdobyli generalnie pierwsze miejsce drużynowo. Dosyć często wam się to zdarza, prawda, Berserkerzy? No, wymiatacie i w MMA, i w brazylijskim jiu-jitsu. Parę lat siedzisz już w tym klubie, to zdradź nam, co twoim zdaniem sprawia, że ten klub jest tak mocny w całej Polsce, czy to jest właśnie jakiś idzie przykład od góry, od Piotra Bagińskiego, że nie wiem, no, trzyma was krótko po prostu za karki i ma jakąś taką twardą szkołę, która musi przynieść sukces, czy to jest jeszcze coś innego po prostu?
No, tak jak wspomniałeś tutaj, ojciec Piotr Bagiński na pewno trzyma nas tu twardo, ale też to nie jest na zasadach takich, że ściśle musimy robić to, co on każe. To jest po prostu tak, że widzimy, jak on podchodzi do treningu, jak on trenuje. No i myślę, że sami poprzez wdrażanie tego przykładu, który on nam daje, no, rozszerzamy też te nasze filie i przez to ten postęp cały czas jest i idziemy do przodu. I tu jest może ten sukces.
A powiedz mi, twoja filia jest o tyle specyficzna, prawda, że ona jest tak powiązana z poznańskimi uczelniami, więc jak przypuszczam, masz więcej studentów niż przeciętny tutaj taki poznański klub. I czy to jakoś wpływa na to, jak wyglądają treningi?
No muszę powiedzieć, że student, znaczy no tak, no potwierdzę to, że studentów mamy dość dużo, zwłaszcza z uniwersytetu, bo mamy tak jakby sekcję brazylijskiego jiu-jitsu na uniwersytecie. Byliśmy zresztą jedną z sekcji pierwszych w Polsce, tutaj pod wyższą uczelnią. I no tak jak mówisz, no studenci no, są specyficzni, czasami przyjdą, czasami nie i to jest właśnie taki mankament tego. Ale jeżeli są już tacy, którzy chcą pracować, ostro się wziąć za siebie, to w tym momencie jak najbardziej oni zostają i oni tworzą ten człon jakby. Mam paru właśnie takich wychowanków, którzy już nie są studentami, chodzą regularnie i trenują. Myślę, że niedługo może się tam coś nawet skapnie wyższy jakiś pas czy coś takiego, nie?
Mówiąc o wyższych pasach, nie wiem, czy to w ogóle wypada, żeby się pytać o coś takiego. Ty też już masz tam sporo belek na tym brązowym pasie, więc wydaje się, że jesteś bliżej niż dalej tej drogi do tego upragnionego koloru. Czy myślisz o tym już teraz często? Czy w takim momencie, kiedy masz już te belki, czy to jest jakaś dodatkowa mobilizacja, czy w tylu latach się zupełnie
Znaczy, nie, ja nigdy nie miałem presji na pas. Zawsze przyjeżdżałem na obóz i tak jakby zostałem zaskoczony. Pierwszy raz jak przyjechałem na obóz do Bagiego, to właściwie widziałem go jeden raz, byłem na jakimś tam zimowym obozie. Bagi widział, że się staram na obozie, a poza tym też no, walczyłem na różnych turniejach i wygrywałem, może nie tam Mistrzostwa Polski, ale mniejsze turnieje i no, widział, że się staram. Widział też, że po prostu radzę sobie z jakimiś tam wyższymi pasami. No i po prostu, no, tak jakby ja nie wymagałem tego, nie miałem jakiejś presji, a po prostu dostawałem tam pas akurat niebieski, czy tam purpurowy, czy później też brąz. No, to było takie zaskoczenie dla mnie. I teraz wiem, no wiadomo, że to w przyszłości kiedyś to najdzie taka chwila, kiedy tam otrzymam tą nominację, ale no, nie mam tej presji, nie dążę do tego za wszelką cenę. Myślę, że to nie jest też dobre się tak spieszyć, czy nawet chcieć bardzo, po prostu robić swoje i myślę, że Piotr to kiedyś doceni i ten stopień mistrzowski kiedyś dostanie.
No, tego ci życzymy. Teraz zmienimy troszeczkę temat, ponieważ już niedługo, po 8 i 9 marca będziesz jednym z głównych sędziów podczas Mistrzostw Polski Cavalcanti organizowanych tutaj przez MMA Poznań. Dostałeś taką propozycję od Pawła Jóźwiaka. Powiedz mi, jak wyglądała twoja przygoda, kiedy to się zaczęło sędziowanie, kiedy zacząłeś się tym zajmować tak profesjonalnie, mogę tak powiedzieć zawodowo, czy po prostu to jest na wyższym poziomie, takim, że jesteś zapraszany na duże imprezy.
Znaczy, no nie, to nie można powiedzieć, że zapraszany na duże imprezy. W Polsce, tak jak tutaj zrobiliście wywiad z Karolem, bardzo dobrze to Karol określił, Karol Matuszczak, że sędzią być to nie jest wcale wygodna funkcja. I teraz ostatnio bardzo się oburzyłem, już chciałem nawet pisać na fejsie, tam w komentarzach, ale Grappler Info wrzucił taki tam odnośnie jakiejś jednej walki artykulik i od razu tam był komentarz Przemka, Gnata co do tej sytuacji. Oglądałem to, akurat się z Przemkiem bym zgodził, ale komentarze pod tym zdjęciem, że sędzia Kalosz, czy tam wiadomo jakie, to akurat użyłem takiego miłego znaczenia, ale no są mega niemiłe i tutaj tak naprawdę jedna sytuacja może rzucić właściwie takie piętno takiego przyszłego sędziego. Ten chłopak akurat sędziował może, nie wiem, pierwszy raz albo no tam też jakieś inne zawody, ale tu akurat zadecydował w ten sposób i ludzie tego nie potrafią zrozumieć, że on w tej chwili widział tak, a no niektórzy sędziowie inaczej to by na przykład mogli określić, nie? I w tym momencie wydaje mi się, że jednak ta presja wywierana przez społeczeństwo, czy z trybun, czy też właśnie przez takie komentarze, robi złą opinię sędziom i po prostu ludzie nie chcą sędziować. Nie chcą sędziować, nie chcą... Poza tym też jeszcze dochodzi kwestia, że ludzie startują, no i poprzez te starty też, no wiadomo, no jak będę startował i sędziował, to będę zmęczony podczas startów i też mi się nie będzie chciało. I tych sędziów jest mało, dlatego no, nie można mówić, że kogoś się zaprasza. Po prostu się dzwoni do paru sędziów, i którzy są pod ręką, no i oni w tym momencie danym sędziują. Czy będą to dobrzy sędziowie, czy źli, to się okaże dopiero w praniu, nie?
To generalnie nie brzmi to najprzyjemniej, to całe sędziowanie. <laughs> Jak tam opisujesz, to dlaczego ty się właściwie na to godzisz?
No nie wiem, bo ja może te komentarze mam gdzieś. Może po prostu nie patrzę na to, kto krzyczy mi z trybun. Staram się sędziować według przepisów. Jeżeli czegoś nie wiem, od razu pytam się. Na przykład Przemka, albo tam jakichś wyższych stopni, co oni myślą na ten temat. No i w tym momencie mam też jakąś taką swoją jakby drogę. To nie jest tak, że ktoś, kogo się pytam, jest tam guru i on mi każe tak sędziować, tak będę sędziował. Nie, nie do końca, bo jeżeli on w tej sytuacji posędziowałby w ten sposób, za chwilę może być troszeczkę inaczej, tam gdzieś nawet paznokietek coś gdzieś wejdzie czy coś i ta sytuacja może się całkowicie zmienić, a na przykład nie można też patrzeć tak, jak on tu sędziował. No i tak naprawdę no trzeba być konsekwentnym, to po pierwsze, po drugie cały czas myśleć o tych przepisach. Mi się wydaje, że to jest klucz do sukcesu.
Ostatnie pytanie w takim razie. Karol Matuszczak w rozmowie z nami wspomniał, że może troszeczkę z rozrzewnieniem wspominał te czasy, gdy zawody były organizowane w taki sposób, że wielu zawodników po prostu mogło stać, trenerzy, obserwatorzy wokół maty, że to tworzyło jakiś taki specyficzny klimat, dodawało uroku. Ty jako sędzia lubisz taką sytuację, gdy ludzie mogą stać blisko, czy wolisz jednak, jak to jest oczyszczone i trybuny są dalej?
To znaczy, z jednej strony ma to swój plus, bo można mówić wtedy danej stronie, że ten zawodnik jest na przykład pasywny, oni mogą bezpośrednio do niego krzyczeć, że on musi pracować, że coś, że no wpływa to bardziej po prostu na atrakcyjność widowiska, poprzez to, że oni mogą podpowiadać mu na bieżąco. W momencie, kiedy te trybuny są gdzieś dalej, to nie ma aż takiego to wpływu, nie? Dodatkowo też w momencie, kiedy na przykład nagrywamy daną walkę, robimy to typowo tak pod media na przykład, to też to fajnie wygląda. W tym momencie no też to jest plus. Ale jeżeli chodzi o to wchodzenie na matę nawet i tam krzyczenie bezpośrednio do sędziego, że coś, że tu się pomylił, no to na pewno to będzie na minus. I najlepszym rozwiązaniem według mnie jest właśnie tak, jak było w grapplingu, sędzia jest sędzią, on decyduje, wiadomo. Oprócz tego są trenerzy od jednego zawodnika i od drugiego. I to jest fajne, bo w tym momencie wychodzi trener, on też jest tak jakby z tym zawodnikiem, za niego jest odpowiedzialny, jest tak jakby z nim mentalnie i on też mu w całej tej akcji tam podpowiada, czy nawet mówi jaki czas. I w tym momencie tak jakby dwóch ma równą szansę, nie? A nie, że któryś będzie po prostu głośniej krzyczał z trybun. Więc tu ten grappling właśnie fajnie, fajnie to zbudował. Myśleliśmy o tym, robiąc Mistrzostwa Polski te dziewiąte, nad takim rozwiązaniem. Z tym, że logistycznie jest to nie do ogarnięcia, no bo jednak Jakby co chwilę jakaś dodatkowa osoba miała wchodzić z tyłu na matę, to w tym momencie na tą matę wchodzi na 8 mat, załóżmy, razy 2, czyli już jest 16, jeszcze dodać razy 2, no bo do każdego jeden zawodnik, no to już 32 osoby nagle ci wchodzą. I jest taka zadyma, że nie wiesz, gdzie co jest, nie? A tu na przykład musisz przebiec jeszcze na drugą matę naprzeciwka i ktoś biegnie przez maty, gdzie ludzie walczą, no to też, no też to ma jakiś tam taki, no nie fajnie to wygląda, nie? Więc no myślę, że tutaj jednak jak zawodnicy walczą, są sędziowie i ci trenerzy, no niech zostaną sobie na trybunach i te BJJ niech będzie tak, jak będzie, nie? Już nie wprowadzajmy zmian, bo to mówię, to na małych turniejach może i być to fajne, nie? Ale na takich dużych logistycznie to organizator nie ogarnie. Więc tu są plusy i minusy tego wszystkiego, nie?
Krótko mówiąc, jest to coś, co warto wziąć pod uwagę przy organizacji i Mistrzostw Polski Cavalcanti i wszelkich innych imprez.
Dokładnie.
Piotr Rutkowski, szef SRKC Wielkopolska.
Dziękuję.
Dzięki wielkie za rozmowę.